Bomba na placu budowy fabryki w Policach. Znaleziono ćwierćtonowy niewybuch na terenie Zakładów Chemicznych Police. Na terenie znak zapytania zakładu Grupy Azoty Police odnaleziono niewybuch z czasów II wojny światowej. Pocisk waży ok. 250 kg. Służby zapewniły, że nie ma zagrożenia dla pracowników. Teren, gdzie znaleziono niewybuch, jest zabezpieczony, znajduje się pod nadzorem ochrony zakładu i jest stale monitorowany, poinformowała w piątek Kornelia Przygoda z Biura Komunikacji Grupy Azoty Zakłady Chemiczne Police. Jak zapewniła, nie ma bezpośredniego zagrożenia dla pracowników i osób przebywających na terenie zakładu. Ruch w pobliżu lokalizacji niewybuchu został zamknięty. Grupa Azoty Police przygotowuje się do ograniczenia ruchu instalacji produkcyjnych i pomocniczych w celu bezpiecznego podjęcia niewybuchu zgodnie z obowiązującymi procedurami, podała Przygoda. Dodała, że spółka jest w stałym kontakcie z Wydziałem Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego w Zachodniopomorskim Urzędzie Wojewódzkim w Szczecinie. Znajdowane w okolicach Polic niewybuchy to pozostałości nalotów alianckich głównie na funkcjonującą tam w czasie II wojny światowej fabrykę benzyny syntetycznej Hydrierwerke Pölitz. Najwięcej nalotów odbyło się w 1944 rok. Fabryka została ostatecznie zniszczona w 1945 rok.